Czyli w razie czego, powiedzmy, taki delikwent zatrzymany przez policję jadący autem, jak uzasadni, no jadę przecież na szybki seks, to jest okej, bez mandaciku.
Jest coś takiego, co się zaczyna na literę M.
Siema, z tej strony Kajda, witam Was na kanale Kajda na Bulwarach i dzisiaj w tej przepięknej, słonecznej scenerii pogadamy sobie o temacie dość trudnym, a mianowicie o miłości podczas kwarantanny, a tak naprawdę o seksie w czasach zarazy. Siedzimy w tym zamknięciu i tak jak mówimy, oczywiście możemy się bawić dres szpilki, szpilki biustonosz, mąż w biustonoszu, małżonka w krawacie, no różne rzeczy tutaj mogą być. To co zrobić, żeby rzeczywiście jeszcze to życie erotyczne w tym zamknięciu urozmaicić? Nie wiem, może na przykład po prostu taki seks wirtualny, małżonek w łazience, żona w kuchni i łączymy się na Skype'ie, taka gra wstępna, czy może zupełnie coś innego?
Nie, ale teraz to dla ludzi to nie jest żaden problem.
Ja się domyślam, to jest kwestia wyobraźni.
Ci, co nie mają własnej wyobraźni, no to mają kanały erotyczne, które mogą być takim bodźcem.
Oh, you're so big.
Oh yeah.
Dla tych, którzy są tacy rutynowi, to ten okres właściwie nic nie zmienia. Ta rutyna pozostanie w dalszym ciągu. Natomiast ci, którzy teraz mogą sobie pozwolić na seks, bo mają więcej na to czasu, a druga osoba też jest chętna, no to tutaj pole fantazji jest szeroko otwarte.
Ja myślę, że jednak pole fantazji jest dosyć mocno zarezerwowane do zaorania przez singli. Co z singlami?
Pani, jeśli chodzi o singli, no to przecież nie udawajmy, że oni sobie nie radzą. Singiel to nie znaczy, że on w ogóle nie zna życia seksualnego.
Ale nie, oczywiście, że nie.
Jest coś takiego, co się zaczyna na literę M.
Marmolada.
Modlitwa.
Muminki?
Masturbacja.
Pod koniec roku to na porodówkach lekarze będą mieli pełne ręce roboty, czy to raczej adwokaci będą mieli pełne ręce roboty, bo fala rozwodów się jednak zacznie. Bo...
Wszystko to wchodzi w grę. Na pewno część ludzi <clears throat> powiększy rodzinę. Sytuacje zagrożenia życia no, bardziej sprzyjają, to fakt. Zobaczymy, jak to będzie. Poczekamy za 9 miesięcy.
1, 2, 3.
No nie ma takiej opcji teraz, żeby umawiać się poprzez portale randkowe, żeby ten seks był bezpieczny. No oczywiście no można kombinować, aczkolwiek tego raczej doradzać nie będziemy.
Wie pani, ja z panią rozmawiam w Warszawie. Miasto dosyć duże, więc jeżeli ktoś jest na portalu randkowym, jest singlem i chce zawrzeć znajomość, a druga osoba też jest na to chętna, no to jakie jest ograniczenie tutaj w Warszawie na to? No umówią się tu lub tu i już. No nie muszą iść do restauracji czy do kawiarni, tylko mogą się umówić u siebie. Przecież nie ma zakazu.
Czyli w razie czego, powiedzmy, taki delikwent zatrzymany przez policję jadący autem, jak uzasadni, no jadę przecież na szybki seks, to jest okej, bez mandaciku.
Policjant z poczuciem humoru by uśmiechnął się na taki komunikat wprost, ale by chyba nie za bardzo uwierzył.
Ja tylko z takimi policjantami chciałabym mieć do czynienia, nie ukrywam. Ale proszę mi powiedzieć jeszcze tylko tak już teraz na podsumowanie, czyli rzeczywiście temat izolacji i seksu to nie jest żaden problem. To wszystko może iść w parze i można rzeczywiście, mając dobrą wyobraźnię, połączyć, a nawet urozmaicić.
Poza tym ludzie mają bardzo dobre zdolności adaptacji do wszystkich warunków i to w bardzo szybkim czasie. Ja to widzę też po moich pacjentach, którzy przeżywali różne problemy tam w swoich związkach rodzinnych i tak dalej. I za chwilę też będę miał psychoterapię przez Skype'a i widzę, jak błyskawicznie się potrafią dostosować do zmienionych warunków. Mamy naprawdę plastyczne zachowania. Dobrze sobie poradzą.
Cudownie! Dziękuję bardzo. Pozdrawiam serdecznie. To jest kanał Kajda na Bulwarach. Subskrybujcie, lajkujcie, ale przede wszystkim informujcie nas, kogo chcecie zobaczyć w kolejnych odcinkach. Siema.